Zobaczcie, jest nowy członek zespołu Browar Maryensztadt. Wabi się.
Piwo.
Piwo, piwo.
Pije?
Piwo przez T.
Pije?
Czy pije piwo? Nie, ale ładnie prosi. Hop. O, no i chuj. Piwo, nie rób lipy.
Zestresował się, no.
Żeby docenta nie obsikał.
A to jest on czy ona?
Ale wycięli mu co nieco, więc...
Aha. A tymczasem Kamila rozlała projekt jeden, czyli spójrzcie na to.
To wcale nie jest powtórka, nie pijecie tego.
Nie, to, to sytuacja jest bardzo rozwojowa.
Jakie fajne piwo.
Jeszcze raz do czynienia.
Tak.
Tak?
Projekt jeden.
Z jakiego to browaru?
Dobrego.
Ten. Czy ja mam coś jeszcze?
Co tam masz, Nepomucen?
No trzeba, trzeba jeszcze kolejną buteleczkę zrobić.
Jedziesz do domu, ja w sklepie będę chyba piła dzisiaj.
A ty zamkniesz to w ogóle? Czy powiesz mi, że nocujesz i mam przyjechać po ciebie?
Dam radę, do progresji dojadę.
Czyli co, no jesteśmy po premierze, dwa miesiące.
Ja byłam teraz w sobotę.
Tak, yy, ciekawa
Praktycznie tego piwa.
A ja w częścią Riverside'u byłam na Triptykonie.
sprawa jest taka, że premiera tego piwa była dwudziestego pierwszego stycznia.
Dokładnie tak. Święto Porteru Bałtyckiego.
No to ci powiem, że w, w, przez trzy dni
No.
I wtedy, to już powiedzieliśmy wcześniej, było dość słodkie.
to w pewnym momencie przestałam po prostu przeglądać Facebook, bo mało rzeczy nie dostałam. Czy mi tak bo mi tak...
Było.
Obecnie pijemy to piwo po raz drugi dzisiejszego dnia.
Czy mi tak jest naszym dobrym przyjacielem i e, e,
Się, tak.
To drugi, ten drugi.
Specjalnie, specjalnie nagrywamy erratę, ponieważ piwo okazało się
Specjalnie nagrał, żeby wystąpić kolejną butelkę po prostu.
trochę tak.
Nie, nie aż tak.
Nie, bo było dobre się okazało.
Nie, ale, ale powiedz tak, butelki cały czas są dostępne.
A już niewiele, no ale naprawdę nie, nam, nam zostało naprawdę niewiele już tych butelek, tak?
Też jako prezydent nie mówiłem. Nie, nie, to było lekkie, to nie jest ten styl po prostu.
Więc yy,
W sklepach ponoć już nie ma, więc...
Wiesz, a Mitek, ja, no co, przeszedł z death metalowego hejta do e, progressive rock.
pewnie zaraz wyjdą i zaraz ich nie będzie tak naprawdę.
E,
Ale jak ktoś chętny, to
To nie jest tak, że jakoś namawiam, żeby, żeby brać póki
wiadomo o co chodzi, jak się przychodzi z takiego stylu muzyki na taki styl.
Nie, bo... bo nie, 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 zobaczcie, sytuacja, sytuacja na rynku, prawda, jest taka, że
są, natomiast no, my tego piwa nie powtórzymy.
Do Wiednia i mamy do
wszyscy zabijają się o te so-called sztosy, a, a Maryensztadt trzydzieści tak przeszła bez echa, mimo że bardzo ładnie buteleczka wygląda, prawda, no
No to na razie.
Ale, ale to pół godziny, nawet nie.
już trochę jest tutaj rozpakowana, ale wyglądała elegancko, natomiast ta, te, poszła fama, że to piwo było słodkie, no i tak było, prawda, na premierze ono było słodkie.
I jeśli chodzi o Polonię,
Natomiast teraz je pijemy, dwa miesiące po premierze, jestem naprawdę bardzo zaskoczony, jak ono się fajnie ułożyło. Jak wyszły owoce, o ile w tym barley wine te owoce zniknęły, według mnie, w porównaniu do tego, co próbowaliśmy w browarze, to tutaj fantastycznie wyszły.
ale to była dla nas kupowanie biletów
Yy...
Więc myślę, że no, na pewno warto zwrócić uwagę na to piwo.
No dopóki jest, myślę, że warto. No my jeszcze mamy trochę beczek, więc będziemy je podpinać.
Tak, no jedną, jedną z ostatnich beczek podłączymy na Warszawskim Festiwalu Piwa, więc yy,
Tak, mamy jakieś tam beczki, do których, ze cztery beczki, do których wrzuciliśmy jeszcze płatki, tak, i to sobie będzie leżakować, a tu podepniemy dopiero po starcie knajpy, więc
w sobotę najprawdopodobniej.
No tak, no ale, ale ten zespół nie myśli o tym, czy to jest to, czy
za trzy, pół roku.
No ale beczka
to, to
Jakoś tak.
beczką, a jednak też większość ludzi jednak interesuje się butelką, tak? Żeby tą już klasycznie
Słuchaj, prosta sprawa. My
Szczególnie tak, no.
powiedzieć, prawda, żeby podtrzymać, podtrzymać, poleżakować sobie w tapczanie.
Szczególnie, że sama butelka jest dość ładna też, no, i taka typowo prezentowa, więc
bo tam po pierwsze jest dużo taniej, po
Mhm.
no.
drugie mamy co do picia, zazwyczaj, a po trzecie e,
No ja z obydwu jestem zadowolony projektów, tak? Z tego drugiego, w którym ty nie, już, już nie wyczułeś owoców, no też jestem bardzo zadowolony i tutaj widzę, że opinie będą też pozytywne schodzić, więc
Co, Metalmania, że jeden dzień zaczyna się o jedenastej, kończy o trzeciej w nocy?
myślę, że jest dobrze.
Sorry.
No ja jestem naprawdę zaskoczony porterem, jak, jak on się zmienił przez te dwa miesiące.
Nie ma, nie ma.
Yy, zapytamy jeszcze kolegę od denaturatu.
kolega denaturatu.
A co, fioletowy jestem?
Mówię, że w Barley Wine jest denaturat.
Nie.
Jak sytuacja z porterem?
Pierwszy raz go piję.
<laughs> I to nieprawda, yy, no.
I, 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 to, I to nieprawda, tak, że tak. Trener drugiej klasy nadal jest dobry. Ale słuchajcie, no, świetny porter. E, pięknie ukryty alkohol, ładne owoce. E, nie jest bardzo słodki, tak jak niektóre głosy mówiły wcześniej, że był.
No ale piłeś to piwo na premierze, czy nie piłeś?
Nie, nie piłem, ale słyszałem.
Mhm.
E, jest, oczywiście, jest oczywiście słodki, ale, ale jest piękny balans i cóż, bardzo dobry porter, polecam.
Dawid Kulbicki poleca.
Podobno go już nie ma, więc na, na piwnych wymianach będzie dużo kosztował.
Nie no, podobno powie... Po... Nie, bo generalnie my tutaj, yy, słuchajcie, no bo yy, jaka jest koncepcja tego wideo, żeby, żeby podbić na piwnych wymianach, nie? Te, tego porterka.
Tak? Tak?
Oczywiście, tak.
No.
No to hypujemy.
Tak, żeby, tak, tak, żeby dwie stówki kosztowały.
Bo ja, słuchajcie, no bo ja obserwuję grupę Piwne Wymiany i chyba dosłownie, nie wiem, dwa razy widziałem, żeby, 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 żeby Maryensztadta ktoś wymieniał, ale
A właśnie miałem tam dołączyć, nie wiem. Ja myślę, że to piwo swego czasu ludzie niektórzy będą żałować, że tego piwa nie mają w swojej kolekcji tak naprawdę i ci, którzy w nie zainwestują, no to po prostu będą szczęśliwcami, tak?
i to są dobre słowa, które powiedziałeś.
Szczególnie, że mówię, obydwa, znaczy obydwa, no jedynka zgarnia bardzo dobre recenzje już na rejcie.
Znaczy... Mhm.
Eee, kto wie, może, może się dzisiaj dowiemy, że dostała jakąś nagrodę. Eee, Tak.
No właśnie, bo Marcin, czyli
Poczekamy na wyniki.
Marcin w Barcelonie, tak, tak, tak.
jeden ze współwłaścicieli browaru w Barcelonie. <laughs> Właściciel, Marcinie, pozdrawiamy cię właścicielu, tak.
Pozdrawiamy. Tak, jest, jest w Barcelonie, zobaczymy, zobaczymy.
Więc kto wie, kto wie, może się okaże, że to jest naprawdę piwo jednostopowych. No, idea była taka, że nie będziemy tych piw powtarzać, że idziemy jeden, dwa, trzy, załóżmy do dwudziestu, natomiast może, kto wie, jak się będzie taki odbiór, no to się zmusimy, żeby powtórzyć, tak?
Buteleczki, rozumiem, włoskie.
Tak.
Z włoskiej huty. No tak, oni, oni naprawdę ładnie ten design mają opracowany.
Mają, mają, tak.
Także, także wygląda to bardzo ładnie. Słuchajcie, no pozostaje yy, was zaprosić na Beer Geek Madness, na Warszawski Festiwal Piwa, gdzie spotkacie tą yy, wesołą ekipę. <laughs> Szczególnie Kubę, który po prostu uwielbia kamery, czuje się jak ryba w wodzie zawsze. <laughs>
Flesze. No, dać ci autograf.
No, no, powinieneś mieć wydrukowane już, wiesz.
Zawsze noszę przy sobie długopis na takie okazje, nie? Ach, no mam wizytówki, to ci ten...
No, no. Także Beer Geek Madness, Warszawski Festiwal Piwa, a jak was nie będzie, to wbijajcie do sklepu waszego najbliższego specjalistycznego i żądajcie za dwadzieścia pięć złotych.
Proszę bardzo. No nie, no w Warszawie to już za tyle nie, się nie da kupić.
Nie, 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 nie. Magda to Magda się może...
Nie, bo to mówiłeś, że w browarze, nie?
W browarze na miejscu tak, bo to jesteśmy w stanie tyle sprzedać, natomiast już
dwadzieścia pięć złotych.
Myślę, że myślę, że Magda tutaj więcej powie o tym, ile to piwo kosztuje w sklepie, jak to
później to...
O, Magda.
jest, jak to wygląda.
Dzień dobry.
Jak porterek?
E, bardzo dobry jak zwykle. E, to znaczy jest e, jeszcze, jeszcze,
Jak to jak zwykle? To ciągle pijesz tego portera? <laughs>
jest e, e, jeszcze lepszy z całą pewnością niż e, ostatnio, jak piłam go z kranu, nie z butelki, z kranu.
Ale to ciekawe,
E, mniej słodki, e, bardziej ułożony z całą pewnością.
mm.
E, ładnie wchodzi, nie czuć alkoholu.
ale przecież jak było otwarta sprzedaż, to, to musiały
Niestety lub stety.
Y, no tak, y, ale y, mieliśmy zapytać o cenę w sklepie.
Jeśli... Tak. trzydzieści jeden złotych.
trzydzieści jeden złotych.
Mhm.
A barley wine? Jeszcze go nie masz, ale będzie w jakiej cenie?
Nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze. Dopóki go nie mam, dotąd nie wiem.
Mm. trzydzieści złotych za zero przecinek trzy, no ale to za każdy baling jeden złoty.
Niech będzie, że tak.
Jak było?
Natomiast y, nikogo się nie zmusza do zakupu takiego piwa. To jest pierwsza rzecz.
Tak, właśnie, nikt nikogo tutaj pod pistoletem nie trzyma, także... <laughs>
Eee, dokładnie. Eee, po drugie, piwo przepięknie się prezentuje, więc jest doskonałe na prezent. Oczywiście nie tylko po okładce, prawda, trzeba mierzyć pewne rzeczy, ale również i o zawartości.
mm. Zdecydowanie.
Zawartość, jak widać, jest doskonała. Więc mamy tutaj połączenie dwóch cudownych rzeczy, więc
O, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest zawartość. O.
mówiąc, <laughs> mówiąc pokrótce, można zrobić prezent zarówno osobie gdzieś tam bliskiej lub nawet dalekiej, ale i sobie również, prawda?
Zdecydowanie, yy, ponieważ to piwo się zmienia w czasie i ja jestem zaskoczony, że tylko w ciągu dwóch miesięcy ono się tak zmieniło. Więc...
Zwłaszcza, że dużo osób przewidywało, że to piwo, jak będzie dłużej stało, właśnie Kamila, to będzie jeszcze bardziej słodkie. Okazuje się, że nie. Czyli idzie wszystko na korzyść.
Kuba, a dlaczego ono poszło w owoce, panie technologu?
Jak to? Yy, ta śliwka skąd się pojawiła? Jaka śliwka?
No to tam nie tylko jest śliwka.
No skąd ja mam wiedzieć, co ja jestem technologiem? Ja politologiem jestem przede wszystkim.
<laughs> No i myślę...
Tutaj ko- kolejny politolog, skąd ja mam wiedzieć, czemu to piwo tak smakuje?
Co, co sądzisz o aktualnej sytuacji politycznej?
Właśnie, <laughs> podyskutujmy o traktatach rzymskich.
Nie no, to, tak, tego to, a, to słyszałem coś w radiu dzisiaj, tak, tak, tak.
<laughs>
Nie no, w, prawda jest taka, że po, to lekko się utleniło pewnie, tak? Już w tej butelce, chociaż nie powinno, no coś tam wyszło, no zmienia, zmienia się.
Mm. Mm. Czyli utlenienie po prostu.
Też, no, natomiast No, skąd się pojawiła śliwka i tak dalej, no nie, nie mam żadnego pojęcia. Ona, moim zdaniem ona tam była po prostu i teraz wyszła. Nie nagrywaj tego, bo to bez sensu pewnie to, co ja gadam, więc nie, nie wiem, nie znam się. <laughs> Ogólnie zarobiony jestem. Ja tam tylko worki ze słodem noszę.
Yy, to, to, tak, to jest ta, ta skromność piwowara. No i tyle chyba na dzisiaj.
No z, dro- z pracy drożdży wyszły, no. Drożdże zostali.
Masona już nie pytamy. Mason już nawet nic nie pije. <laughs> No i ty, właśnie tym optymistycznym akcentem kończymy spotkanie z browarem Maryensztadt. A właśnie, kiedy projekt numer trzy? W sensie piwo numer trzy.
Mm, tak, był wpisany w plan produkcji w marcu i wypadł. <laughs> Był w kwietniu i wypadł, e, więc może się uda w maju wrzucić także. Rzeczywiście, no, trzeba pamiętać, że ja potrzebuję trzy doby, żeby uwarzyć jedną, wa- jedną warkę, e, żeby jeden tank zapełnić, tak, bo to są trzy gotowania i no, ciężko mi to po prostu logistycznie też wrzucić, bo to jest trzy razy dwadzieścia godzin, ja jestem od początku do końca.
Hmm? A w planie co to było? Jaki styl?
E, to jest dalej, to jest dalej We Heavy.
Wee Heavy. A może trochę peated?
No dokładnie.
No, bo, bo samo Wee Heavy no to tak nuda, ale peated...
No to, a tak trochę, no, to, to takie, to, to to lubię, a zobaczymy jeszcze.
No tak, ale z Foseta czy z Castle Malting?
No.
No, ale to tak. We, we Heavy Peated.
Sta, stać nas, no.
We Heavy Peated. Bardzo dobra informacja na koniec. Dziękujemy bardzo, do widzenia.